Sejmik Województwa Lubelskiego wyraził zgodę na przeprowadzanie w Łukowie egzaminów na prawo jazdy. O uzyskanie takiej zgody od kilku miesięcy zabiegały władze powiatu.
Łuków był w swoim czasie ośrodkiem, w którym można było zdawać egzaminy na prawo jazdy, to wszystkich kategorii. W pewnym momencie w wyniku znowelizowania ustawy takie egzaminy odbywały się w obecnych i dawnych miastach wojewódzkich, stąd Łuków wypadł. Od pewnego czasu my od mieszkańców otrzymywaliśmy zapytania, czy byłaby możliwość na odtworzenie takiego ośrodka w Łukowie. Odpowiadaliśmy, że póki nie przywróci się dawnych zapisów w tej sprawie, to jest to niemożliwe. Jednocześnie sondowaliśmy, czy szykuje się taka zmiana przepisów i wiedzieliśmy, że ona się dokona. Dlatego kiedy tylko weszły te przepisy w życie, to już na kolejny dzień u marszałka na biurku wniosek od zarządu powiatu łukowskiego znalazł się. Zebraliśmy informacje, dane odnośnie liczby osób, które rokrocznie zda, w ostatnich latach zdawały egzaminy, egzaminy w Siedlcach. Wyliczyliśmy, jakie pieniądze w formie opłat były wpłacane do Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Siedlcach. No i z takimi argumentami umówiliśmy się na konkretne rozmowy. Pan wicestarosta rozmawiał kilkakrotnie z panem marszałkiem Sobczakiem, bowiem to jemu wojewódzkie ośrodki ruchu drogowego podlegają. Ja osobiście rozmawiałem z panem marszałkiem Sosnowskim. No i jak widać, opłaciło się, bo efekt jest konkretny w postaci pozytywnego i to jednomyślnego głosowania na ostatnim Sejmiku Województwa Lubelskiego.
Ośrodek egzaminacyjny ma powstać na terenie bazy P K S. Przygotowania do utworzenia ośrodka już się tam rozpoczęły.
Jak widzicie Państwo, stoimy na placu wyasfaltowanym, przygotowanym pod przyszłe egzaminy. Tu będzie główna baza zdawania egzaminów na tak zwanym placu. Wyjazd będzie na ulicę Konwiktorską, Browarną. Robimy już niezbędne remonty które można zrobić przed zimą. Chcemy, żeby to wszystko było gotowe na wczesną wiosnę, także w okresie zimowym będziemy remontowali wewnątrz, natomiast wszystkie jakieś prace, które trzeba zrobić przed zimą, to robimy już teraz. Na pewno P K S skorzysta na tym. Nie chcę mówić o kwotach, no bo, no bo są to rozmowy, powiedzmy, wstępne, aczkolwiek mamy kalkulację, że, że, że będzie to opłacalne dla, dla P K S-u. Jak Państwo widzicie, baza P K S-u w Łukowie jest dość duża i zarówno P K S-y, tiry, które korzystają z parkingów, jak i samochody egzaminacyjne, wszyscy, wszyscy się pomieścimy. Będzie to wymagało troszeczkę większej dyscypliny, ale już w tej chwili robimy symulację na placu, który jest przygotowany pod egzaminy. Nie parkują już autobusy, także to wszystko działa.
Czy otworzenie ośrodka oznacza, że w Łukowie przybędzie aut i będą korki? I komu się to właściwie opłaca?
Łuków się nie zakorkuje. To jest sprawa odpowiedniej organizacji ruchu, odpowiedniego ustawienia godzin pracy ośrodka. Myślę, że zajmą się tym nasze służby, nasz Zarząd Dróg Powiatowych i Zarząd Dróg Miejskich. Wspólnie zorganizujemy tak ruch w mieście, żeby te uciążliwości dla mieszkańców były jak najmniejsze. One oczywiście jakieś będą, ale nie sądzę, żeby były takie, które w sposób taki znaczny utrudnią funkcjonowanie mieszkańcom. A korzyści, jakie odniesiemy, myślę, że są dwojakiego rodzaju. Są wymierne i niewymierne. Wymierne to takie, że do Łukowa przyjedzie ileś ludzi, będą tutaj zdawać te egzaminy, zostawią pieniądze, zyska P K S, który na podstawie umów dzierżawy najmu będzie Wordowi w Białej Podlaskiej wynajmował i dzierżawił i pomieszczenia, i plac. Że ludzie coś tutaj kupią, coś będą musieli zjeść. Mieszkańcy naszego powiatu nie będą musieli jeździć trzydzieści kilometrów do Siedlec, stracić czas i pieniądze na te dojazdy. To są korzyści wymierne, niewymierne, natomiast takie, że podnosimy rangę miasta i rangę powiatu, bo każda taka instytucja, która na teren naszego powiatu przybywa, no, świadczy o tym, że jesteśmy zauważani i, liczy, i, i liczą się z nami w województwie.
Podczas różnych spotkań z mieszkańcami powiatu łukowskiego spotykaliśmy się z takimi opiniami, że Łuków powiat ciągle coś traci, jakąś instytucję, urząd. Nie do końca to była prawda, ale takie odczucie mieszkańcy nasi mieli. A w ostatnim czasie Niewesołe perspektywy rysowały się przed sądem. Jak się okazało, dzięki wspólnym staraniom różnych osób, instytucji, udało nam się ten sąd obronić jeszcze przed zmianą przepisów, a w ostatnim czasie właśnie sukcesem zakończyły się starania utworzenia ośrodka egzaminowania kierowców. Więc wreszcie coś do Łukowa przychodzi, coś w Łukowie przybywa, powstaje jakaś nowa instytucja i oby to był trend trwały.
Myślę, że decyzja nasza i nasze starania jak najbardziej dobre i że zostaną pozytywnie przez mieszkańców ocenione, a wkrótce się okaże, że to, o czym tam niektórzy piszą na forach, że miasto będzie zakorkowane i że decyzja zła i że wszystko do kitu, no to okaże się przesadzone i to dużo.
Formalności związane z utworzeniem ośrodka egzaminacyjnego w Łukowie mają zakończyć się w tym roku. Pozostało jeszcze wprowadzenie zmian do statutu Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Białej Podlaskiej. Jeżeli nic nieprzewidzianego się nie wydarzy, ośrodek w Łukowie zacznie działać na wiosnę przyszłego roku.